Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku z naszego survivala. Poza odcinkiem tylko zrobiłem sobie tutaj tymczasową bazę w tym domku villagera. Um, ogarnąłem sobie z tych diamentów, co mieliśmy, kilo, siekierę i miecz. I zostało mi jeszcze pięć, nie wiem co z nich zrobić, na pewno enchant będę robił. No i cel na ten odcinek to jest e, zrobić jakiś w miarę dobry domek i w sumie takie poboczne rzeczy jak portal, bo wykopałem obsydian poza odcinkiem, żeby po prostu no nie marnować czasu. No, y, będziemy musieli znaleźć jakieś ładne drzewo świerkowe, by się przydało i w sumie to jest cel na ten odcinek. O, zaraz też postawimy portal, dobra. Idziemy spać i zaczynamy dzisiejszy super odcinek. Dobra. Weźmy sobie obsydian i kurde, gdzie ja chcę zrobić ten śmieszny portal, kurde. Myślę, że no tak gdzieś w centrum. Wiecie co, ja sobie w sumie wykopię trochę drewna i zrobię jeszcze, żeby pigliny mi nie przechodziły, furtki. To będzie, myślę, też nie najgłupsze. Dobra. Myślę, że na, porta-, na portal miejsce dobre będzie tutaj chyba. Jest git. Dobra. Tutaj robimy portal nasz. Oczywiście ozdobimy go niedługo, żeby to nie był taki smutny portal, zwykły minecraftowy. Ale na razie nie wchodzimy jeszcze. Teraz zróbmy sobie tak, pójdziemy do domku szybko po crafting, zrobimy sobie, mm, jak to się nazywa, furtki. O Jezu, zawsze się myli. Człowiekowi. A na odwrót. Pyk, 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 pyk. Jedna. To robimy patyki. Proszę bardzo. Druga, trzecia, czwarta. Oj, dobra. Jeszcze jedno potrzeba. Okej, mamy furtkę. Teraz sobie zrobimy tak. Już nam pigliny nie przejdą. Ani villagerzy. Proszę bardzo. Oczywiście źle postawiłem, dobra. Okej, teraz bym jeszcze szybko rozsadził naszą trzcinę cukrową. Tylko chyba tutaj przy morzu. Tutaj widzę lód. A to w sumie będzie niedaleko drewno. O, widzę drewno. No i fajnie, mamy blisko drewno. Dobra. Tutaj sobie rozsadzimy tą trzcinę. Tak mi się wydaje. Okej, no to co? Rozsadzamy.
<clears throat> Dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. Okej. Ona se urośnie. A my chyba teraz wyruszymy po drewno na nowy domek. Mam nadzieję, że to będzie jakiś ładny domek. Bo ja w budowaniu to no najlepszy nie jestem, ale... No ale jakoś to będzie, nie? Dobra. Lecimy. W następnym odcinku wybieramy się do Netheru. Tak mi się wydaje. Zostawmy tutaj drzewo, żeby rosło. I w Netherze już będziemy szukali fortecy i bastionu. No i będziemy przechodzić Minecrafta. To będzie potrzebne nam, bo elytrę bym chciał. Bardzo bym chciał elytrę, bo ona by dużo pomogła. Ale myślę, że jeszcze zanim dojdziemy do, prawda, endu, trzeba się trochę wystakować. Okej, zbierzmy jeszcze to. Myślę, że tak z pół staka drewna przynajmniej trzeba będzie zebrać na ten domek. Mam go jakoś w głowie wyobrażonego, ale to jest moja wyobraźnia, nie? Może być dużo gorzej albo dużo lepiej. Oj, tam jest miś polarny. My nie chcemy z nim zadzierać, tak jakby. My tylko sobie tutaj drewno skopiemy, prawda? Nie będzie nas bił, prawda? No właśnie, no i fajnie. Okej, szybko jeszcze to sobie skosimy. No i co, możemy lecieć chyba do budowy domku. Tak mi się wydaje. Okej. A tu sobie trzcinę jeszcze zbierzemy przy okazji. Czemu by nie w sumie? Okej. Proszę bardzo, dobra. Lecimy. I budowa domku. Myślałem też, gdzie ten domek zbudować, ale no ten teren nie jest jakiś najlepszy, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Piszcie też, co zrobić z tych diamentów, bo zostało mi jeszcze pięć i na pewno zrobię, no nie wiem w sumie. No enchant bym sobie zostawił. Mm, nie wiem, zobaczymy. Okej. Teraz ważne pytanie. Gdzie ten domek zrobić? Ho. Tutaj, prawda, no nie najgorszy jest teren. Okej. Zniszczymy tu. Dobra. Myślę, że tutaj jest całkiem dobre miejsce. A ten domek nie będzie jakiś szczególnie duży. On po prostu, no musi jakiś być, nie? W miarę dobry.
Okej, dobra. To co? Nie wiem, czy tu będzie pasować to świerkowe drewno, bo taki teren, no wiecie, sami widzicie jaki jest, ale... O, fajnie, że owce postanowiły sobie tutaj po-, pochodzić, nie? Naprawdę. Właśnie, trzeba będzie jeszcze ogarnąć, prawda, yy, piasek, bo no bez piasku będzie średnio, średnio. Dobra, czy jak to wygląda? No tak trochę średnio, no. No ja w budowaniu to jestem naprawdę średni. Dobra, tutaj pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Okej, czy to jest równe? Tak, to jest równe, dobra. Boję się, że będzie brakować drewna, więc zrobię zaraz szybkie cięcie i, e, wrócę z drewnem, bo no nie będę, nie mamy tyle czasu, żeby wszystko to pokazywać, jak tnę to drewno. Chodzę tam i z powrotem. Proszę bardzo, owca, dobra. Co teraz? E, wydaje mi się, że trzeba będzie to zrobić w taki sposób. Okej. Dobra, nie, czekajcie, kurczę. To jest krzywe. Kto by się spodziewał? Dobra. Tutaj myślę, że zrobimy tak. Okej, jest git. Tutaj, no niestety mamy takie zagłębienie. Tego, czy będę, będę musiał zrobić łopatę. Tutaj wyrównać ten teren. Okej. Kopmy trochę dirta i tam zabudujemy. Myślę, że tutaj jest dobrze.
Dobra, mam trochę dirta. Teraz tak, e, zabudujmy tutaj, będzie potrzebne trochę tego miejsca jednak, no bo... No ten domek nie będzie duży, ale ten teren też taki jest średni do budowania. Po prostu jakoś mi się tutaj widzi ten domek ładnie. Okej, tutaj proszę bardzo, ostatnie zlepki. Okej, mamy to. Ten domek będzie taki, wiecie, no mały, mały, średni raczej, no. Dużego nie ma co tutaj, prawda, robić, no bo ja nie mam za bardzo dużo rzeczy. Na razie du- duży magazyn będziemy robić na gdzieś niedługo. Na pewno nie w tym odcinku. Myślę, chyba tak jest dobrze. Okej, no ten domek... Coś, coś mi się nie widzi. Tak szczerze. Dobra. Mm, teraz tak. Taki mały ten domek się wydaje, nie? Tutaj z tyłu zrobimy takie coś. Tak, żeby było symetrycznie z tym z przodu. Okej. Czy to wygląda jakoś w miarę? No, kłóciłbym się, czy to wygląda dobrze, nie? Ale... Myślę, że chyba zamienię to, prawda? Tutaj... O, jest, to wygląda tragicznie, umówmy się. Dobra, zróbmy tak. Dobra, tutaj... Prawda, cyk, no ej, no dobra, mogło być gorzej, nie? Mm. Zbliża się noc. To mnie troszkę niepokoi. Tutaj pra- musimy zmienić. Okej, mamy to.
Dobra, myślę, że teraz pójdziemy się kimnąć. Tylko tutaj zepsułem, kurczę. Słaby jestem w to budowanie. Dobra. Moje oczekiwania były, powiedzmy, że inne, ale co jest, to będzie. Nie ma takiej tragedii, mogło być dużo gorzej. Jak na mnie. Idziemy się przespać. Okej, dobranoc wszystkim. <clears throat> Dobra, zajmiemy się teraz e, zebraniem piasku. Kurczę, jak to jest krzywo, nie? Tak krzywo jak ja. Dobra. Piasek, zbierzmy piasek. Dobra, myślę, że tyle w zupełności wystarczy. Trochę tutaj poprawimy to jeziorko, bo jednak to jest nasza okolica, nie? To musi wyglądać dobrze. No i jest super. Dobra. E, zróbmy sobie już tutaj w naszym, prawda, domku stół rzemieślniczy. Albo normalnie mówiąc crafting. Proszę bardzo. Pyk. Dobra. Piecyki sobie myślę damy tu. Teraz tak. Okej. Zrobimy sobie tak. Tak, żeby to wyglądało lepiej. Weźmiemy to. I damy tutaj, okej. Piasek. Piasek. Idziemy po węgiel, bo zapomniałem wziąć. No już w następnym odcinku będziemy w tym netherze. O, widzę, że golemek się zrespił, okej. Węgiel mamy tutaj. O, jedzonko mi się przepaliło, dobra. Lecimy. Okej. Dobra. Przepalamy. No i teraz tak, myślę, że podłogę zrobimy sobie z kobla. No, wygląda to po prostu w miarę, w miarę, także ujdzie. Dlatego wskakujemy do naszej jaskini, w której już w wczorajszym odcinku byliśmy. Okej. No i co? Wykopmy sobie trochę kamienia.
Przy okazji w sumie zbiorę jeszcze węgiel, bo no zostało go niewiele całkiem. A i tam na dole jeszcze jest ta jaskinia do zeksplorowania. Do niej też się wybierzemy niedługo na pewno. Okej, myślę, że trzydzieści to jest wystarczająco. Możemy wychodzić. Jezu, jaki ten domek jest okropny. Dobra. No trudno. Się mówi. Dobra. No tak, pyk, pyk, pyk. O Jezu, obawiam się, że to może jednak nie wystarczyć. W takim razie, no niestety będę musiał jeszcze wykopać, a to już jak będzie cięcie, żeby wiecie, no. Nie zanudzać tym kopaniem. Okej, to ja się tutaj po prostu w sumie w ko-, o, tutaj mamy kamień od razu. Nie ma co. Dobrze, myślę, że no to już powinno wystarczyć na spokojnie. Więc lecimy, szybko rozkopujemy. Prawda, szkło się przepala. No, jest dobrze, myślę. Jak na drugi odcinek już mamy schronienie. Mogło być gorzej, nie? Dobra. Nie, no naprawdę. O jest, takiego mam niefarta ostatnio, ale no trudno. Pyk, tutaj sobie robimy, żeby ładniej to wyglądało. Cyk, o Jezu, jakie to jest krzywe. Dobra, to jednak zrobimy tak. Jest git, dobra. Mm. Mam pomysł. Dobra, jeszcze dwa. Okej.
Dobra, ja już wypełnię tą podłogę i widzimy się, jak zrobię jeszcze dach, ponieważ dach też będzie męczący. I pokażę wam już y, wersję końcową. Dlatego widzimy się za moment. Zrobiłem ten dach, no mógł wyglądać lepiej, nie? Ale w sumie nie jest taki zły ten domek jednak, nie? Wziąłem, ogarnąłem jeszcze parę rzeczy na niego, no <laughs> zbieranie tego zajęło mi z pół godziny, ale... Ale mamy to. Dywan. Jakby zrobi-, nie chciałem się już więcej dywanu zbierać, ale myślę, że i tak tyle wystarczy. Tylko jakby go tutaj postawić. Specjalnie musiałem zrobić małą farmę owiec. Czy to jest... Myślę, że jest dobrze chyba. Łóżko trochę nie pasuje w kolorze, ale... Dobra, damy je tu. No bo nie, tak na wejściu. Tutaj jest git, okej. Beczki mam. I pochodnie najważniejsze jeszcze. Tutaj damy, tu, tu. Jeszcze, to właśnie, zapomniałem jeszcze o najważniejszym. Trzeba przecież jeszcze drzwi jakieś ogarnąć, nie? Okej, pyk. Mamy nasz domek. Okej, myślę, że w sumie zbierzemy jeszcze tą pszenicę. E, to znaczy trzcinę, sorki. E, rozsadzimy i chyba w tym odcinku to już będzie tyle. Okej, pyk, pyk, pyk. Pyk. Tutaj damy pochodnie, żeby się topiło. Okej, no i to chyba wszystko w tym odcinku. Tak więc do zobaczenia w następnym. Widzimy się już jutro. Filmy codzien-, codziennie o czternastej. Więc siema.